Wyobraźcie sobie świat, w którym na Ziemi, w Europie pojawia się kilku przedstawicieli obcych z gatunku ksenomorf. Witajcie na kanale GraczFun. W dzisiejszym materiale przedstawię Wam jeden z hipotetycznych scenariuszy tego tragicznego wydarzenia na przestrzeni dni, tygodni, miesięcy i lat. Z góry dziękuję za każdą łapkę i komentarz, bo pomaga to w rozwoju kanału. Dzień pierwszy. Pewnego dnia w niezamieszkanym obszarze Europy, na przykład w gęstym lesie na obrzeżach małego miasteczka w Polsce, ląduje statek kosmiczny. Kilka godzin później z wraku wydostają się ksenomorfy. Pierwsze osoby, które zauważają dziwne stworzenia, są zszokowane i przerażone. Jednak początkowe doniesienia są traktowane jako niewiarygodne. Ludzie myślą, że może to być jedna z mistyfikacji, które zwykle pojawiają się w internecie. Pierwszy tydzień, wstępna ekspansja. Ksenomorfy szybko przystosowują się do nowego środowiska. Zaczynają atakować lokalne zwierzęta i ludzi w pobliżu miejsca swojego pojawienia się. Lokalne społeczności są w szoku. Doniesienia o brutalnych i niezrozumiałych atakach zaczynają się pojawiać w mediach, choć wielu ludzi nadal jest sceptycznych. Lokalne władze podejmują pierwsze kroki, wysyłając patrole do zbadania sytuacji. Niestety dochodzi do starć, które kończą się tragicznie dla ludzi. Pierwszy miesiąc, eskalacja i interwencja. Ksenomorfy szybko się rozmnażają, co prowadzi do gwałtownego wzrostu ich liczby. Ataki stają się coraz częstsze i bardziej brutalne. Małe miasteczka i wsie w regionie zaczynają być opustoszałe, gdyż ludzie uciekają w panice. Kraje europejskie, zaniepokojone rosnącym zagrożeniem, wprowadzają stan wyjątkowy w dotkniętych regionach. Wojsko i siły specjalne zostają zaangażowane w walkę z obcymi. Rozpoczynają się próby izolacji stref, w których ksenomorfy są najaktywniejsze. Międzynarodowa społeczność zaczyna monitorować sytuację z dużym zaniepokojeniem, oferując pomoc w postaci sprzętu wojskowego i specjalistów. Rok od incydentu, wojna na pełną skalę. Pomimo zorganizowanych działań, obcy rozmnażają się w zastraszającym tempie. Dochodzi do regularnych starć, w których ludzie ponoszą ogromne straty. Ksenomorfy atakują większe miasta, co prowadzi do masowych ewakuacji i chaosu. Rządy europejskie koordynują swoje wysiłki w celu zwalczania zagrożenia. Laboratoria na całym świecie pracują nad znalezieniem skutecznych metod walki z obcymi. Powstają specjalne jednostki wojskowe wyposażone w zaawansowaną broń, jednak ich efektywność jest ograniczona. 5 lat od dnia zero. Przetrwanie w cieniu zagłady. Społeczeństwo adaptuje się do nowych, ekstremalnych warunków. Ludzie ukrywają się w bunkrach, schronach i zabezpieczonych strefach. Mimo wprowadzenia nowych technologii wojskowych, ksenomorfy nadal stanowią poważne zagrożenie. Miasta przypominają fortece, a życie codzienne to ciągła walka o przetrwanie. Wiele rządów upada pod naporem zagrożenia, a kontrola nad sytuacją staje się coraz trudniejsza.
Pierwsza dekada walka o przetrwanie. Populacja ludzka jest zdziesiątkowana, pozostałe enklawy ludzkie funkcjonują w permanentnym stanie wojny. Nieliczne grupy naukowców i wojskowych kontynuują badania i rozwijają nowe technologie w nadziei na odwrócenie losów wojny. Rozwijają się nowe strategie walki z ksenomorfami, ale każda bitwa wiąże się z ogromnymi stratami. Ludzkość staje przed wyzwaniem nie tylko walki z obcymi, ale także przetrwania jako gatunek. Podsumowanie. Obecność ksenomorfów na Ziemi przyniosłaby zagładę na niespotykaną dotąd skalę, ludzkość ostatecznie zostałaby wybita, a planeta zostałaby przejęta przez obcy gatunek. Z racji na naszą populację byłby to stopniowy, lecz nieunikniony proces. Nie oddalibyśmy jednak planety bez walki.